Cześć! Paweł Duda z tej strony. W tym nagraniu dowiesz się, czym jest pojęcie domeny internetowej, jak ją wykupić i u kogo najlepiej. Domena jest to adres naszej strony internetowej, którą wpisujemy w przeglądarkę internetową, na przykład webd kropka p l. Jest to, jak widzisz, nazwa przykładowej domeny. Częste pytanie, jakie spotyka się w internecie, brzmi: gdzie należy wykupić domenę internetową? Przede wszystkim musimy znaleźć uczciwego dostawcę domeny. Pamiętaj, aby nie złapać się na chwyty marketingowe serwisów oferujących wykup domeny za zero złotych w pierwszym roku, a w następnych latach będziesz płacił ogromne kwoty pieniężne za wydłużanie swojej domeny w następnych latach. Będziesz związany tak zwaną umową lojalnościową i nie będziesz mógł przenieść swojej strony, czyli domeny, do innego serwisu. Polecam Ci więc domeny płatne. Kwoty te nie są wysokie, wahają się pomiędzy dziesięć a czterdzieści złotych za pierwszy rok i na takich stronach internetowych, domenach powinieneś się skupić jako początkujący bloger. Zapamiętaj, domeny i hosting za zero złotych są opcją nie dla Ciebie. Ja używam domeny z serwisu webd kropka p l. Ich domeny i hosting znajdują się w Amsterdamie, a ponadto jest sprawdzony przeze mnie i przez mojego brata serwis, z którym jak do tej pory było wszystko ok. Szczególnie jeśli chodzi o kwestię czasową, zawsze byli dostępni. Jeżeli uważasz, że z mojej strony jest to chwyt marketingowy, jakaś reklama, poszukaj serwisów domen w internecie, tylko pamiętaj, aby nie wykupywać ich za zero złotych. Powróćmy do polecanego przeze mnie serwisu webd kropka p l. Tutaj wpisujemy adres strony, klikamy Enter i odpala nam się strona główna serwisu. Możemy tutaj także wykupić hosting, ale o nim dowiesz się w następnym nagraniu wideo. Szukamy domeny, klikamy ją i zostajemy przeniesieni do sprawdzania domen, czy są wolne. Pamiętaj, że domeny z rozszerzeniem kropka p l są najlepiej wyszukiwanymi stronami, więc w uwzględnianiu nazwy swojej strony pamiętaj, aby wykupić adres z rozszerzeniem kropka p l. Teraz musimy sprawdzić, czy wybrana przez nas domena jest wolna. W W W już mamy. W tym polu wpisujesz adres swojej właśnie wybranej strony. Ja wybiorę programming dwadzieścia cztery. Wpisujesz tylko tyle, ponieważ rozszerzenie P L jest tutaj, zaznaczamy je i klikamy szukaj. Przechodzimy tutaj w dół suwakiem i widzimy, jakie mamy dostępne domeny. A więc programming dwadzieścia cztery kropka p l jest dostępny i programming dwadzieścia cztery kropka com kropka p l.
Jak już się wcześniej dowiedziałeś, nazwa strony z rozszerzeniem kropka P L jest lepiej wyszukiwaną stroną, także polecam Ci, abyś zaznaczył tą opcję niż programming dwadzieścia cztery kropka com kropka p l. W miejscu programming dwadzieścia cztery wpisujesz nazwę swojej strony, pamiętaj o tym. A więc zaznaczamy naszą stronę. Tutaj z boku mamy, ile kosztuje nasza domena na jeden rok. Widzisz, nie jest to dużo, jest to czternaście dziewięćdziesiąt. Są to bardzo niewielkie sumy pieniężne, a możesz zarobić bardzo wiele. Jeżeli zgadzasz się z nazwą swojej strony, klikasz kup wybrane domeny. Teraz przechodzimy do pierwszego kroku, kroku rejestrowania domeny. Musimy tutaj wypełnić cztery pola formularza: login, hasło i inne pola, a więc zaczynamy. Login, Duda osiem osiem, hasło najlepiej, aby składało się ze znaku i liczby. Powtarzamy hasło i podajemy swój e-mail. Bardzo ważne jest w tym kroku zapoznanie się z regulaminem witryny, ponieważ przez wielu użytkowników jest to krok bardzo często pomijany i warto się z nim zapoznać. Klikamy zapoznałem się z regulaminem firmy web kropka d kropka p l i zakładamy konto. Jak widzisz, taki login już istnieje, więc musimy podać jakiś inny login, na przykład Paweł osiem osiem. Też już istnieje, a więc podamy login Dudek dziewięćdziesiąt dziewięć. Przechodzimy następnie do drugiego kroku, uzupełniania swoich danych osobowych w formularzu i rozpoczynamy. Firma, jeżeli masz firmę, wówczas podajesz tutaj nazwę swojej firmy. Osoba prywatna, jeśli zaznaczy tą opcję, musi podać imię i nazwisko. Jako że ja jestem osobą prywatną, podaję tutaj swoje imię i nazwisko. Paweł Duda. Wypełniam pole ulica. Wypełniam numer domu, lokalu, województwo i miasto, PESEL i numer. Po wypełnieniu wszystkich danych i sprawdzeniu ich poprawności klikamy zapisz dane. Jak widzisz, PESEL jest nieprawidłowy, musimy podać prawidłowy PESEL. Następnie przechodzimy do trzeciego kroku. Jak widzisz, Twoja domena została już założona. Przejeżdżamy w dół, sprawdzamy, czy jest tu coś ważnego. Jak widzisz, są tutaj wprowadzone dane. Jeżeli coś jest nie tak, dane są nieprawidłowe, musisz podać swoje faktyczne dane. Jeżeli one się zgadzają, klikasz ten przycisk.
Już prawie koniec i przechodzisz do kolejnego kroku. Jest to krok czwarty, krok wybierania hostingu internetowego. O hostingu powiemy sobie w następnym filmie wideo, więc nie będę tutaj zabierał Twojego cennego czasu. Klikamy dalej, czyli ten przycisk już prawie koniec. I w kroku piątym widzisz, że Twoja strona już jest zarejestrowana. Musisz ją tylko opłacić, aby była możliwość zainstalowania jej na hostingu. Widzisz, do zapłaty masz tylko czternaście dziewięćdziesiąt złotych. Klikamy kupuję i w kolejnym kroku przechodzisz do metody płatności naszej domeny. No i mamy tutaj trzy opcje: karta kredytowa, płaca przez PayPal, przelew bankowy na poczcie. PayPal jest bardzo często używany na Allegro. Bardzo często jest używany przelew bankowy. Wybór należy do Ciebie, jeżeli masz możliwość skorzystania. Wybierasz jedną z opcji, którą chcesz i klikasz płacę. Ja wziąłem kartę kredytową, przelewy. Masz tutaj wybór banków, w którym możesz dokonać opłaty za swoją domenę. Wszystko zależy od tego, w jakim banku Ty masz konto. Ja na przykład mam konto w banku spółdzielczym i nie widzę tutaj mojego banku, dlatego nie mogę zrobić opłaty, choć mogę zrobić to przelewem tradycyjnym właśnie tutaj. Klikam tak i szukamy swojego banku. Będziesz mógł wydrukować sobie ofertę banku. Ja na przykład nie mam w tym banku konta, mogę tylko Ci pokazać przykładowo, jak to wygląda. Masz tutaj druczek i musisz wpłacić na ten numer konta czternaście dziewięćdziesiąt. Po wpłaceniu pieniędzy na konto uważnie obserwuj swoją skrzynkę mailową, ponieważ tam będziesz miał podany login i hasło do dologowania w swoim cPanelu, o którym powiemy później. Uważnie obserwuj swoją skrzynkę mailową. Dzięki, cześć.